Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy i zapraszam Was na horoskop wakacyjny, czyli obejmujący miesiąc lipiec i sierpień. Idziemy najpierw do spraw zawodowo-finansowych. Mamy tutaj kapłankę z trójką pucharów i ze sprawiedliwością. Pokazują nam te karty, że w Waszym dziale zawodowym dojdzie do podpisania jakiejś ważnej umowy, do podpisania bardzo ważnego dokumentu, który sprawi Wam niesamowitą radość. Wasze sprawy zawodowe wejdą na zupełnie inny etap, wyższy etap, że odkryje się być może, zostanie też odkryta jakaś tajemnica związana ze sprawami zawodowymi, a i będzie okazja do świętowania, albo będzie tutaj zakończenie jakiejś starej sprawy, starych układów, starej umowy. Jeżeli były jakieś zatargi z byłymi pracodawcami czy z byłymi pracownikami, to tutaj również ten okres wakacyjny przyniesie jakieś ostateczne rozwiązania. Co tutaj jeszcze w sprawach finansowych? Moi drodzy, ta karta Trójka Pucharów pokazuje, że no na pewno będzie, tak jak powiedziałam, okazja do świętowania, a więc coś radosnego, jakiś dobry, radosny wynik, jakiś uśmiech losu w Waszą stronę. Karty w każdym bądź razie pokazują, że zawodowo, finansowo będzie wprowadzona równowaga, dojdzie do podpisania nowych umów, nowych porozumień, zyskacie nowych klientów, zyskacie tutaj być może nowego pracodawcę, jeżeli szukacie pracy. Są to karty, które dają <clears throat> przepraszam, dużo radości i otwierają Wam nowe drogi zawodowe. Jeżeli ktoś będzie tutaj, ma w planie jakieś szkolenia, ma w planie kursy, chce się przebranżować, to jak najbardziej te dwie karty tutaj dają szansę na to, że będzie ten okres wakacyjny pozwoli Wam pozałatwiać wszystko to, co chcecie pozałatwiać w związku z tym i będziecie mogli później już, gdy zakończą się wakacje, przystąpić do bardzo konkretnej realizacji tych swoich planów i marzeń, wprowadzania w życie swoich celów. A teraz sprawy uczuciowe. Najpierw samotne lwy. Mamy kartę tutaj rycerza pucharów i czwórkę buław. Rycerz pucharów, na mojej karcie rycerza pucharów reprezentuje Bóg Soshipoleos, który uratował miasto. W mitologii greckiej był on niemowlęciem, które <clears throat> potrafiło uratować całe miasto, a więc miało bardzo wielkie moce. Tak samo i tutaj u Was pojawi się w Waszym życiu ktoś, taki rycerz, który Rycerz, a może rycerka, <laughs> w zależności od tego, na kogo wyczekujecie, pojawi się ta osoba właściwa, która pomoże Wam w pierwszej wersji spędzić fantastycznie wakacje. Czwórka buław i król słońca na niej pokazuje, żeby <clears throat> cieszyć się wakacjami, żeby się otworzyć z radością na nowe przeżycia wakacyjne, na flirty, na miłostki, na przytulenia, na dawanie i branie tych takich właśnie radosnych rzeczy, jakie niosą z sobą letnie wakacje. Tutaj można sobie troszeczkę pofolgować, można się cieszyć, można się otworzyć na nowe znajomości. Moi kochani, to jest przed Wami. Rycerz Pucharów niesie Wam coś bardzo, bardzo dobrego. A to, czy po wakacjach to dalej będzie trwało, to w dużej mierze zależy od Was, od Waszego podejścia do tego. I tutaj ja zalecam, żeby jakby nie koncentrować się bardzo, bardzo mocno tylko na jednej osobie, ale otworzyć się na poznanie wielu osób w tym okresie wakacyjnym, żeby po prostu móc wybrać tego najbardziej właściwego, tą najbardziej właściwą, z którą nadajecie na tych samych falach. To są bardzo radosne i bardzo takie ciepłe, obfitujące w uczucia, w erotykę, w dotyk, w przytulenia, w ciepłe słowa, taką opiekę misiowatą, misiowatą w sensie mam tutaj na myśli misia z lat dziecięcych, który zawsze nam dodawał odwagi, tak? I sprawiał, że nie czuliśmy się samotni. A więc, moi drodzy, pomimo że lato i gorąco, to takie misiowate przytulenia na pewno dobrze Wam zrobią. A więc, moi kochani, nie bójmy się ich, otwórzmy się na nie, moje drogie lwiątka, i pozwólmy sobie, żeby taka osoba słodka, ciepła, radosna, pełna ochoty niesienia radości i pomocy, mogła się przy Was znaleźć swoje miejsce, mogła się do Was przytulić a jak ona się przytuli, no to Wy też będziecie przytuleni, prawda? A więc, moi drodzy, otwieramy się na nowe znajomości, tak, moje kochane lwiątka? Otwieramy się na nowe znajomości, pozwalamy tym znajomościom zagościć na Waszej drodze życiowej. A co u lwów będących w stałych związkach? Czy to parumiesięcznych, czy to czy starszych, czy małżeństwach, czy mieszkających z sobą, czy może jeszcze nie mieszkających. Co tutaj u Was się będzie działo? A więc moje drogie lwy będące w tym momencie w stałym związku. I teraz rozumiem stały związek, nawet ten, który toczy się z przerwami, z jakimiś zrywami, powrotami i odrzuceniami, z odrzuceniami się nawzajem, to również jest to stały związek. A więc co się u Was będzie działo? Wchodzi mi tutaj Królowa Mieczy i wchodzi mi tutaj wędrowiec, który jakby kończy, ma wszystkiego dość i chce zakończyć pewną relację. Czyli widać takie duże znudzenie u Was, jakieś złości, jakieś żądania, jakieś, tak jakby no czas się dla Was kończył, chcecie coś zakończyć, chcecie wejść na... Może to chodzi tylko o zakończenie pewnego etapu życia, tak? Nie od razu nie panikujmy, że związek się kończy. Mam tutaj ponieważ tak no, nie do końca wiedziałam, o co chodzi z Wami, więc dołożyłam sobie kolejną kartę i wyszedł nam cesarz. Cesarz trzyma wszystko mocno w garści. On nie chce, żeby to jego państwo, czyli ten związek się rozleciał, a więc będzie pilnował, żebyście, będzie Wam tutaj patronował, żeby ten związek, może czasem burzliwy okres, jaki będziecie latem przeżywać, żeby zakończył się mimo wszystko pozytywnie i stabilnie i żeby Wam tego związku nie rozbił. No chyba że mamy do czynienia tutaj z jakimś bardzo ciężkim, trudnym związkiem, który powinien się rozejść, to wtedy ta królowa mieczy i ten wędrowiec jak najbardziej doprowadzą do zakończenia tego. I dzięki czemu będziecie mogli otworzyć się na coś nowego w Waszym życiu. Ale tak ogólnie to po prostu te karty mówią o tym, że może być trudno, że przed Wami mogą pojawić się trudne decyzje, trudne rozmowy, stawiania czoło, trzeba będzie stawić czoło wielu jakimś takim Waszym lękom, ukrytym niepewnościom, potrzebom. Trzeba będzie po prostu o tym porozmawiać. Królowa Mieczy zapewnia z tym swoim mieczem, że o kochany, kochana, usiądziemy sobie i porozmawiamy, kawę na ławę, wyczyścimy tutaj sytuację, żeby już później lepiej nam się odpoczywało i lepiej ze sobą żyło, tak? Czyli na pewno wędrowiec tutaj, ten mój wędrowiec numerem 22, żeby pokazuje, że pewien etap na pewno się zakończy, czyli albo etap kłótni między Wami, jeżeli takowy wcześniej już istniał, albo etap taki, że no, mieszkamy sobie tylko z sobą i dalej nic nie wiadomo, czyli on tutaj doprowadzi, że koniec z tym, zaraz tutaj wkraczamy na inną drogę i legalizujemy związek, staramy się o dziecko, czy budujemy dom, kupujemy dom, czy przeprowadzamy się, czyli chodzi o to, że podejmujemy jakąś bardzo ważną decyzję dla nas, dla naszego związku. Te rozmowy, być może trochę hałaśliwe, głośne, napadliwe, takie ciężkie, doprowadzą do tego, żeby łatwiej Wam było i tak ostatecznie zakończyć etap, który się jakby trochę zastał i za długo jest przy Was i dzięki temu będziecie mogli go zamknąć, może z hukiem, prawdopodobnie z hukiem, tak patrząc na te karty, zostanie zamknięty, ale po tym huku nastanie cisza i wtedy na spokojnie już z jakby posegregowanymi <laughs> emocjami będzie można budować nowy, kolejny etap, w którym będzie Wam spokojniej i bezpieczniej, tak? I tego Wam oczywiście wszystkie moje kochane lwy życzę. A więc bardzo udanych wakacji dla wszystkich, i tych żonatych, i tych nieżonatych, i tych w związku, i tych samotnych. Życzę Wam samych cudowności, pomimo wszystko spokojnych i radosnych wakacji, bo jeżeli czwartek będzie hałaśliwy, a pozostałe 6 dni fajne, to też będzie fajnie, prawda? A więc moi drodzy, kochani, radosnych wakacji, dziękuję i do usłyszenia.